Witajcie serdecznie, z tej strony Bear. Tym razem zagramy w grę Violetta u dentysty, czyli jak sama nazwa wskazuje, wcielimy się w rolę dentysty i będziemy tutaj właśnie poprawiać uśmiech gwiazdy, czy tam celebrytki. Jak widać, ma dość mocno zniszczone uzębienie. Musimy to naprawić. Sporo tutaj jest tych narzędzi, tylko które teraz użyć. Nie to, a innego nie da się. Dziwne. Nie, nie to. Dziwne. Sterujemy myszką, tylko właśnie dziwnie się tak przycina. Coś to nie działa tak jak powinno. Bardzo to dziwne. Powiedzmy, że nie chcę tego, tylko chcę to drugie urządzenie. A właśnie to w końcu. Co dzieje się tutaj coś? Nic. Ale to dziwne. A nie, jest w końcu. Tym widzę, że się da usunąć jakieś resztki. O, jest. To w końcu działa. Dobra. To co my tu mamy? Usuniemy. Zepsute już całkowicie. Tu jest jeszcze. Chociaż nie, tego się nie da za bardzo. Może tu. Nie, też nie przejdzie. Dobra, tym nie. A tym? Jest, tutaj widzę, że następuje poprawa. Ok. To teraz trzeba wprawić nowe zęby. Implanty. To może nie to. Bardziej tam. Chociaż też nie.
Super zęby. <laughs> Super, po prostu super. Nie ma co. Coś tutaj nie pasuje. Ewidentnie. O. No nie, takie nie. Widzę, że tego się nie da zmienić. Trzeba usunąć pierwsze w ten sposób. O, jest. I już zdecydowana poprawa jest. Także jest biały uśmiech. Co prawda nie do końca prosty, ale dobre i to w porównaniu z tym, co było. Także jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapka w górę, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć!